Cześć, witam Was z tej strony Adi. E, właśnie jest wtorkowy poranek, nie ma co robić, postanowiłem sobie chwilkę pograć. Wybrałem oczywiście Battlefielda trójkę. Będzie to kolejny odcinek z mojej serii o tej grze. Battlefield trzy, witam serdecznie. Wybrałem drużynowy deathmatch, plansza, mapa o nazwie Forteca Donia. Jest to mapa z nowego dodatku do Battlefielda trójki, Close Quarters. Zaczynamy. Widzę tam już moi koledzy z drużyny ostro napier, za przeproszeniem, w przeciwnika. Jeden pobiegł do góry, pobiegnę za nim. Zobaczyć, co tam jest grane. Tutaj spokój, spokój. Jakaś betoniareczka. Słyszę dźwięki wystrzałów, ale jeszcze nie miałem kontaktu wzrokowego z żadnym przeciwnikiem. Zejdę w dół. Rzucę granata tam. Jakby ktoś się miał wyłonić za chwilę, to nim akurat oberwie. Bum! Ale nic się nie stało. Idę. Ostatnio dużo sobie dyskutowaliśmy, znaczy ja dyskutowałem, mówiłem do was o moich preferencjach, jeśli chodzi o kawę. Więc jak się możecie domyślić, znowu koło mnie stoi... O, przeciwnik. Przeciwnik, wejdę do środka. O, jest. No i wycięty pięknie, dwieście punktów, zostałem wybawicielem. Jak się domyślacie, że wrócę... O, dostałem piękny jakiś order. Virtuti Militari. Awans, który to level dwudziesty siódmy bodajże, tak, jedna gwiazda. Biegiem po schodach. I dwóch mniej. Kamuflaż miejski dostałem oczywiście i gryzę ziemię, bo ktoś mnie ustrzelił. Wracając do tematu kawy, oczywiście teraz znowu sobie zrobiłem bardzo mocną czarną kawę bez cukru, bo rano nie piję innej, tylko czarną. W kubku białym z napisem Kung Fu i wizerunek Bruce Lee'ego. Uch, smakuje z tego kubka ta kawa wyśmienicie. Dobra, idziemy koło drzewa, a potem do bitwy. O! Tu, du, du, du. Zabicie wroga, trafienie za sto punktów. Plus dziesięć za trafienie w głowę. Oho, leży nas ziomas.
Reanimacja? U, nie warto było. Dzisiaj coś mi skacze. Ta gra, nie wiem czemu. Coś kombinowałem z ustawieniami i minimalnie mi skacze, ale postanowiłem nagrywać, to nie będę już przerywał. Skoro się tyle już nagadałem. Co, co tu jest grane? Nie miał szans. Wypożyczyłem ostatnio to życie Karlita, zobaczyłem. W ogóle ten film nie stracił nic ze swojego uroku, mimo że oglądałem go chyba czwarty raz. Ups. I dostałem A E K dziewięć siedem jeden holograficzny, plus dwieście, reanimacja i do boju. Dzięki, stary. A zwiał mi na schody do góry. Lantarinta. O, trup ściela się gęsto. Ubijemy tego? O, ale ich pojechaliśmy. Coś czuję, że nasza drużyna jest, że tak powiem, celna. Kurczę. Nie wiem, czy pamiętacie, jak byliście mali, jak było mleko jeszcze w sklepach z prawdziwej krowy. Nie te U T H, fałszywe. Wspaniałą maślankę się robiło z tego mleka. U, przepraszam, nie robiło się maślanki, tylko zsiadłe mleko. Gdy mleko u nas zaczęło być sztuczne, ludzie zaczęli sprowadzać jakieś duńskie czy belgijskie maślanki. Przyjęły się w Polsce maślanki, a siadłe mleko znikło. I wiecie co? Ostatnio w sklepie znalazłem znowu, bo bodajże z, z jednej z znanych firm, znowu siadłe mleko i sobie kupiłem. Teraz kupuję je codziennie, jest wyśmienite. O, zabiłem go, no. Ja tu siadłem mleku, a tutaj wróg dżungli nie śpi. Siadłe mleko, mówię wam, jest wyśmienite. Jak spotkacie je w sklepie, zamieńcie maślankę na siadłe mleko, bo jest sto razy lepsza. Polecam wam to serdecznie z całego serca. Jest zdrowsze na pewno od maślanki. Tu, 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 tu. Biegniemy. Właśnie dzisiaj rano sobie kupiłem znowu zestaw siadłych mlek. <laughs> Bardzo lubię te nowe mapy do Battlefielda z dodatku Close Quarters, ponieważ wartka w nich jest akcja. Przypomina mi ta akcja akcję z Call of Duty serii. Jest ciasno, ostro. Bardzo dobry tryb multiplayer. Nie ma przestojów zbędnych. Ups, i nie można się ukryć, jak widzicie. Chwila nieuwagi i już ciebie wróg do, dopada. Z każdej strony.
Ważne jest, żeby mieć dobrą drużynę. Jak się biegnie w kupie, ma się medyka. On bardzo, o, bardzo, bardzo dobrze pomaga reanimując. Drużyna naprawdę może przetrwać wiele. Tutaj, jak widzicie, ta moja grupa jest taka <laughs> dość luźna. Można powiedzieć, każdy sobie rzepkę skrobie. I nie wychodzi to najlepiej. Ale ostatnio grałem z moim kolegą jednym, o czym między innymi on był w tej grupie. Już wam kiedyś o nim wspominałem, nine P M. I mieliśmy taką bardzo fajną drużynę. Jeden za wszystkich było, wszyscy za jednego. Reanimowali medycy raz po raz. Super było. Dookoła było pełno apteczek, broni. Jak ginąłem, byłem pewny niemalże na sto procent, że zaraz ktoś mnie zreanimuje. O! Boże, coś mam. Jakąś ciańką serię. A. O, ale przeżyłem. Fu. Bałem się, że po tej reanimacji akurat od razu padnę. Uwaga. A, ktoś go ubił chyba. Ale widzieliście George'a złowrogiego? Chciał wbiec przez te drzwi nas wybić. Nasz. Nasz. O, widzę zabarykadowane wejście miną przeciwpiechotną. Oho! Szkoda. Jakbym jeszcze dwa kroki przebiegł za ten filar. To mogło być różnie. Mogłem przeżyć. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć w czasie tej rozgrywki? Ponieważ lubię takie batalie, w ogóle interesuję się militariami, historią militarii i jednostkami specjalnymi na świecie. Kupiłem sobie teraz bardzo fajną wczoraj akurat książkę. Była promocja i kosztowała tylko czternaście złotych. Jej tytuł to Snajper. Są to opowieści ziomala, który naprawdę służył, służył w jednostkach specjalnych. Przy okazji, jak troszeczkę przeczytam, postaram się troszeczkę wam o tej książce więcej opowiedzieć. Na razie czytałem wstęp. W wstępie było napisane między innymi o przygotowaniu takich operacji specjalnych, która miała miejsce przy odbijaniu, yy, przy ataku na twierdzę Bin Ladena, gdy go zabili. Świetnie to ten koleś opisuje wszystko. Mówi też, ile w ciągu roku taka jego jednostka na treningi z samych pistoletów potrafiła wystrzelać naboi. Dosłownie miliony. Podobno ile inne jednostki specjalne w ciągu całego roku nie, wy-, nie, nie są w stanie wystrzelać tyle naboi ze wszystkich broni, yy, a oni tyle wystrzeliwali tylko z pistoletów. Oho, koniec rundy. Fajnie się grało, ale drużyna moja przegrała. Zobaczymy, jak mi poszło.
O, nieźle, nieźle. Ważne, że do przodu, nie? Jak ratio jest ponad jeden, to jest wyśmienicie. Jak poniżej zero przecinek pięć, to jestem bardzo zmartwiony. No cóż, dziękuję wam serdecznie za to, że wysłuchaliście tej mojej dzisiejszej paplaniny. Yy, tak jak mówię, następnym razem postaram się wam troszeczkę opowiedzieć o książce Sniper i wymyślę jeszcze jakiś dodatkowy yy, temat wypełniacz. Tylko muszę znaleźć troszeczkę wolniejszą yy, mapę, ponieważ na tej cały czas była wartka akcja, byłem skupiony i nie mogłem sobie spokojnie do was pomówić na wybrane przez siebie yy, tematy. A więc tak, jeszcze raz dziękuję i do następnego razu. Pa, pa i trzymajcie się cieplutko.